Cześć. No muszę powiedzieć, że dzisiaj powinienem z bananem na ustach rozpoczynać nasze cynki, a naprawdę super dwudniówka. Wygraliśmy 5 wyścigów, ale po kolei Wam opowiem, jak to się wydarzyło. Zaczęliśmy trochę tak kiepsko, bo Mortat Habit i Konal Sernach no niestety nie odpaliły i tak się ciągnęły. Dla nich to za krótki trochę dystans. Myślę, że to takie konie, które muszą się rozbujać, rosną, są duże i no sam nie mam mieszane uczucia, ale jeszcze pogonimy je do końca sezonu i zobaczymy jakby co z nich wyrośnie, bo to dalej na razie to można powiedzieć, że to jest sieczka, nie konie, ale trzeba dać im szansę. No i Munes w pierwszej grupie tak super biegał, był drugi, drugi, pierwszy. I niestety nie, Aśka pojechała z frontu i nie dał sobie rady. Zabrakło mu trochę tlenu i ciężko powiedzieć. No następny wyścig będziemy musieli po koniach pojechać i zobaczyć, jak on sobie radzi, daje radę w koniach. I no, na pewno to go nie skreśla, powoli go robimy, nie jest jakoś tam fitowany i eksploatowany, także trochę nas rozczarował, bo jakby wydawało się, że powinien jakby tą swoją siłą fizyczną poradzić sobie z frontu przy mocnym tempie. Może dlatego, że niedużo biega i nie jest mocno eksploatowany. Za to w następnej gonitwie Wielki Dakris naprawdę super galopował i podobnie jak w derby też blisko frontu się trzymał i chętnie galopował i no taki przyszedł czas na niego, żebyśmy go pogonili tu u siebie w domu i to widać, że to skutkuje, że no, muszę pochwalić też Antona, Turgajewa, który jakby wszystko wziął sobie do serca, co o tym koniu mu powiedziałem i pojechał perfekcyjnie i widać, że jakby z olbrzymim szacunkiem dla siebie jechali cały dystans i łatwo wygrał. To na pewno go przygotujemy do porównawczej i zobaczymy tam już z mocniejszymi końmi, czy będzie w stanie tak dobrze biegać jak w tym wyścigu, ale naprawdę zrobił kapitalne wyścigi i cieszy nas to, że się odnalazł, bo już tak martwiliśmy się, że nic z tego konia już nie damy rady wykrzesać.
Kolejny wyścig to Arabela, która po długiej przerwie biegała drugi raz. Ona miała tam problemy zdrowotne, takie niedrobne, ale musieliśmy jej dać odpocząć, dać czas, żeby się zregenerowała i zrobiła naprawdę po raz drugi kapitalny wyścig. Ograła niezłe konie. Aśka super pojechała. W ogóle to był taki weekend dobrych jazd. Anton pojechał na Dakrysie, Aśka na tej Arabeli. Super, naprawdę pojechała, uciekła i jakby na tym dystansie już mogli tylko oglądać jej ogon i nikt nie był w stanie ją dogonić już przy takim rozgrywce. Niestety Betfan, jak spodziewałem się, że na 1000, znaczy spodziewałem, miałem takie obiekcje, czy on sobie poradzi na ten 1000 i jednak sobie nie poradził, bo to jest właśnie jego mankament, że on się źle zbiera, później finiszuje, dla niego jest za krótko i wydawało się, że już jest rozbiegany i w sezonie, jest w formie, że może ten 1000 jakby da radę pokonać, ale no, pokonał go ten 1000 i przeciwnicy, no i trudno. No i niedziela zaczęła się dla nas lepiej niż sobota, bo od razu w drugiej gonitwie Aśka wygrała na oryginalu. Ten oryginal też go cały czas chwaliłem, jak pamiętacie, że to taki trudny koń do jazdy, ale dobry. No i się okazało, że Aśka jakby go przeprowadziła tak z daleka od koni i potrafi naprawdę ładnie galopować. I dobra, to, że wygrał, to ale naprawdę na ładnej akcji galopuje i taki robi nadzieję nam na przyszły sezon. No, fajny koń, jeszcze tam go gdzieś zapiszemy do pierwszej grupy. Pewnie i niech sobie tutaj zimuje. To fajne pochodzenie, to z takiej rodziny my tu trenowaliśmy Okimę, Ondinę, takie właśnie fajne konie. Z rodziny Orli, dawnej, pradawnej polskiej rodziny żeńskiej. Następny wyścig to był Woman Power Series i tu nasza Trea Moore, która w poprzednim starcie jakby nie mogła się tam odnaleźć, tu doskonale galopowała. Trochę daliśmy jej odpocząć, zregenerowała siły i było widać, że chętnie galopuje i się cieszę, bo ja tam nie mam tych koni w tych niskich grupach, żeby Aśce dawać do tej serii Woman Power, ale cieszy, bo to, co ma Aśka do wykorzystania, to wykorzystuje i fajnie.
No i nagroda rzeki Wisły, nasze dwie klacze, obydwie spisały się przyzwoicie. Może mały niedosyt do Wedding Ring, która no, było widać, że bez świeżości biegnie i ta duża waga ją trochę dusiła i dopiero końcem zaczęła jakby iść w takim normalnym chodzie swoim i myślę, że jakby miała trochę mniejszą wagę jakby w stosunku do starszej klaczy, to może by powalczyła z nią, a tutaj niestety zbyt duża różnica, to tak się wydaje, że jeszcze nie wiemy, jakie tam plany z tą Wedding Ring, czy jeszcze będzie biegać, czy już ją odpuścimy w tym roku i poczeka sobie na przyszły sezon, żeby jej nie zamęczyć, ale to już będziemy myśleć trochę później. No i Mazowia Queen naprawdę bardzo dobre trzecie miejsce w B kategorii. No ta klacz naprawdę w tym roku jak wino, im starsza, tym lepsza, ale to już jest, zresztą w zeszłym roku tak mówiłem, że ostatni rok biegania, <laughs> ale już ją przestawimy ją do stada, zasłużyła na to, żeby już mieć spokój i tyle sezonów w zdrowiu przybiegała i wygrała w sumie 8 wyścigów. To naprawdę do hodowli z super pochodzeniem. Także zobaczymy ją pewnie w roli matki. No i na zakończenie niedzieli Diamond Kitty biegała z Adalenem. Diamond Kitty trochę Aśka nie mogła jej podtrzymać. No zresztą nie było, tam mieliśmy taki plan taktyczny, że Adalen pojedzie dla siebie, jak będzie za wolno. I też było wolno, nikt nie chciał prowadzić, wszyscy się oglądali na nas, bo my zawsze prowadzimy. I w momencie, kiedy już Adalen miał przechodzić do przodu, Aśka nie dała rady podtrzymać kitki i fajnie wyszło, ta kitka naprawdę lubi galopować z frontu i jakby za wolno dla niej było to tempo, bo był wyścig na końcówkę i ona jakby została przestrzelona przez konie, a końcem znowu się zbierała i zaczęła powtórnie finiszować, ale już było za późno, żeby tam wywalczyć drugie miejsce, także dobry jej występ, a Adalen, no, Adalen kapitalny występ, bo pokazał, że potrafi przerzucić i galopować w jakimś takim innym stylu niż pozostałe konie i mamy teraz tu ból głowy, co z nim zrobić w następnym starcie, gdzie go zapisać, ale zobaczymy jeszcze. Jest chwila i sezon długi, także jeszcze gdzieś go tam pewnie zapiszemy, ale zrobił naprawdę fajne wrażenie.
I teraz przechodzimy do tego, co będzie. W sobotę mamy tylko 4 konie. Tak się złożyło, że te 4 konie będą biegały w 3 wyścigach i czekaliśmy na taką drugą grupę otwartą dla koni. Pobiegnie Lady Gabi grupę niżej pod Szczepanem i Alice Glorię pod Aśką. I no to takie klacze bystre i szybkie i no, trafiły na taką wymagającą stawkę i będzie bardzo ciekawy wyścig. Ciężko mi przewidzieć, jak nasze się zaprezentują. Trochę Lady Gabi jest taka lekko przymęczona sezonem i może z nią być różnie, bo to na jesieni te konie, które są mocno eksploatowane, to jakby ciężko sobie dają radę, a Alice Glorie taka jest na świeżości, biegała chyba 5 tygodni temu, miała takie 2 weekendy pod rząd, ale 5 tygodni odpoczywała. Dobrze wygląda na wypoczętą, także zobaczymy. No. To sprinty to jest inna bajka i tam myślę, to będzie ciężki wyścig dla teperów i dla wszystkich. No. I następny koń to jest Wiraż z Gór, który pobiegnie tym razem na 1400 i może to skrócenie dystansu będzie mu się podobało, bo to taki koń, który jakby zniechęca się przy dłuższym galopowaniu i może być tak, że tutaj to 1400 metrów pomoże mu uzyskać lepszy wynik niż do tej pory, także w tym się jakby upatrujemy jakiejś nadziei dla tego naszego konia. Na treningach sobie radzi przyzwoicie, tak nie pokazuje, że aż tak źle powinien biegać, ale tam jakoś sobie nie radzi, się przytyka. Chyba psychicznie ma jakieś blokady, bo mijają go konie, on się zniechęca i no jak ktoś trenował Arabę, to wie, jak jest trudno nieraz z nimi się dogadać. I w ostatnim wyścigu w sobotę, naszym ostatnim, to będzie gonitwa piąta, pobiegnie Stryłka pod niską wagą, Ania Gil pojedzie po 47,5, to jest handicap i no i w tej wadze upatrujemy, ona jeszcze nigdy pod taką niską wagą nie biegała. No nawet sobie jakoś tam daje radę, ale zawsze trafia na jakieś tam dużo lepsze konie od niej. I teraz też trafia na dużo lepsze, ale te dużo lepsze będą niosły ponad 10 kilo więcej od niej. Także w tym upatrujemy jakieś szanse i zobaczymy, jak Ania Gil sobie z nią poradzi, ale to grzeczna klacz i myślę, że no może zrobią niespodziankę razem z Anią.
I teraz najważniejsze, niedziela, najważniejsza sezonu, można tak powiedzieć, poza dwudniówką, poza dniem derbowym. I to jest takie podsumowanie sezonu. No, zresztą jak w całej Europie na jesieni dużo jest tych wyścigów porównawczych i tu będzie się działo naprawdę. To super konie, super wyścigi. I każdego zachęcam do tego, żeby przyjść w tym dniu na Służewiec. My mamy kilka koni takich, może nie na wygranie, ale takich, które powinny powalczyć i jakby presja z nas jest zdjęta. Nie mamy, ja nie mam przynajmniej takiej presji, że muszę wygrać, moi właściciele nie mają. Ale mamy presję na zrobienie niespodzianki i może nam się gdzieś uda wam trochę namieszać tam, także zobaczymy. Dwulatki, zaczynamy od dwulatków już w pierwszym wyścigu. Zapisałem dwa dwulatki, Johnny Double i Limelight. Na pewno dla Johnny Double to będzie taki dystans jakby bardziej sprzyjający, bo to koń po Australii i te konie jakby potrzebują czasu i dystansu, żeby dobrze biegać. Limelight no niestety tu biega jakby z przymusu, ale myślę, że dla niego też lepsza będzie na początek kariery dłuższy dystans niż jakby krótki i szybkie wyścigi, pomimo tego, że jest tam, ma sprinterski rodowód, to na drugi start myślę, że 1600 dla niego nie będzie złym dystansem. On tam fajnie się zaprezentował w pierwszym starcie, nie stracił dużo do konkurentów, także może te nasze dwa konie będą tutaj widoczne i będą rozgrywały, także mam taką nadzieję, bo w tym roku te nasze dwulatki biegają tak, jakbyście poszli do dentysty i by ktoś wam bez znieczulenia zęby wyrywał i te dwulatki nasze nie mogą jakby ruszyć z miejsca, no ale zobaczymy, no może coś na jesieni jeszcze nam się któryś pokaże, ale to tak jest co roku, nasze dwulatki nie biegają, nie biegają, a później za to mamy dobre trzylatki i starsze konie, bo jakby nie ma się... Ja jestem ze starej szkoły falenickiej, że te dwulatki to tylko po to biegają, żeby się pokazać, zapoznać z torem, a dopiero można je przydusić dopiero w wieku 3 lat. No i teraz Nagroda Mosznej, Snowstorms Coming Through biegają.
I teraz tak właśnie śmiesznie jest, bo jak będzie sucho, to Coming Through, a jak będzie mokro, to Snowstorm. Także mam dwa konie. Ja jestem w komfortowej sytuacji, gorzej mają właściciele, bo jak będzie mokro, to jeden pobiegnie, jak będzie sucho, to drugi. A ci właściciele tych koni jakby jeden się modli o suchy tor, drugi o mokry, także jeżeli będzie sucho, to Coming Through na pewno będzie lepiej biegał, jeżeli będzie mokro, to Snowstorm. I no takie dwa nasze dobre konie i może pokazuje Snowstorm, że trochę zjechał z formy, ale właśnie on biegał ostatnio na niekorzystnym dystansie, bo trochę za długo i na suchej bieżni. Natomiast Coming Through trafiał ostatnio na suchą bieżnię i chyba taki jest bardziej uniwersalny, jeśli chodzi o dystans. Do 1600 pasuje i dla jednego, i dla drugiego. No na pewno będzie ciężko ograć Time Mastera, bo to mocny koń, ale no wyścigi nie takie niespodzianki notowały i cały czas mamy szansę, że jesteśmy w stanie go jakby ograć. No po to biegamy, zawsze biegamy, żeby wygrać. No to nawet jak są konie, które biegają niepobite, to zawsze warto się łudzić, że tam możemy je pobić. I takiej samej sytuacji mamy Groszka, który pierwszy wyścig wygrał dosyć łatwo, później już w pozagrupowych wyścigach sobie nie radził i zobaczymy, to ostry koń, teraz trochę jakby za dużo mu daliśmy trochę tego biegania i trochę się nam wyostrzył, mocno chodzi i zobaczymy jak teraz, bo trochę odpoczął, jak teraz w tym wyścigu sobie poradzi. Pojedzie Aslan Kardanow, który ma trochę więcej siły od Aśki i zobaczymy, jak sobie z nim poradzi. I teraz Wielka Warszawska i nasze dwa konie, Night Thunder i Ganzegal, to już jakby wszyscy wiedzą wszystko o tych koniach, co ja mogę więcej od siebie powiedzieć. Ganzegal to taki koń, który biega trochę tu awansem, ale już też nie mamy gdzie nim biegać i prawdopodobnie już więcej go nie będziemy męczyć, bo on ma ciężki sezon w tym roku. Dużo biegał, ale no naprawdę dużo wygrał i jakby bardzo się rozwinął i poszedł do przodu. I na pewno ma szansę powalczyć o jakieś tam dobre, płatne miejsce, bo to też widać, że jest w formie i No mało koni jest przede wszystkim i to jest jakby jego domena. On finiszuje, idzie do końca, jest waleczny taki. No na pewno ma, jeżeli będą przeciwnicy trochę niedysponowani, to on sobie na pewno poradzi. No i też lubi mokry tor. Zresztą jak i Night Thunder. Night Thunder też po takim mokrym torze to jest silny, mocny koń. I przy Night Thunderze jest taka sytuacja, że on ma 4 lata i dopiero jakby jest w moim treningu 3 lata, bo dwulatkiem, trzylatkiem i teraz już jest koniec trzeciego sezonu. I jakby go zdecydowałem się trochę dopiero teraz lekko pogonić i jeżeli ma zrobić jakąś niespodziankę, no to w tym starcie i zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak po 3 latach treningu trener się zdecydował, że mu trochę <laughs> dołoży roboty, to może to są właśnie moje takie kruczki, które sam nie wiem skąd wymyślam, ale tak wymyśliłem, że może tutaj temu koniowi pomoże i może zrobi jakąś niespodziankę. Zresztą podobnie było z Wielkim Dakrisem. My na niego mamy taki mały sposób, przed derby zastosowaliśmy, teraz zastosowaliśmy, jak on już się trochę rozbiegał i właśnie dostaje trochę mocniejszej roboty tutaj w domu i jakby zaczyna wchodzić w dobrą formę. No zobaczymy, jak to się jakby zaprocentuje o Night Thundera, bo nigdy tego nie robiliśmy, to pierwszy raz jest, to może być tak, że zaprocentuje w drugą stronę, że on nie lubi takiego przyciśnięcia i może gorzej biegać. Także no, zawsze jest jakieś ryzyko w treningu i podejmujemy to ryzyko. Albo będzie lepiej, albo gorzej. Nie ma innego wyjścia. To na pewno nie będzie tak samo. I kolejny koń to Gloria F., która biegała 2 tygodnie temu. Też się tu mieliśmy z jakimiś problemami delikatnymi. Problemy przeszły. Ona też przeszła pierwszy wyścig w miarę przyzwoicie, zgubiła start, ale końcem jakby dobrze finiszowała. Tam jakby można to oceniać jako galop i przetarcie. I tu zobaczymy, jakby dobrze ruszyła, to tu będzie miała dopiero prawdziwy wyścig. No ale to trafiła na słabą stawkę i myślę, że To fajna kobyła, nabrała nad siebie trochę mięśni i stać ją na to, żeby dobrze tu biegała. No i nasza taka sprawdzona Little Lucky Charm, która lubi nawet dłuższy dystans. Ciężko dla niej jest znaleźć wyścig. Wahałem się, taki handicap jest, ale by tam miała dużą wagę. Na 2200 by niosło tam chyba 64 kilo, no to nie było sensu, wolałem tutaj biegać. I trochę dla niej za krótko, ale no ona też lubi mokry tor i takie mocniejsze rozgrywki. I zobaczymy, jak sobie poradzi. Może w przyszłym sezonie ją przestawimy na płoty. Ja tu już się odgrażam, że zacznę te płoty biegać, ale jakby ciężko nam to idzie, ale kto wie. Może zaczniemy jakby na płoty te konie robić i wtedy pobiegniemy również i w płotach. Także no do zobaczenia na Wielkiej Warszawskiej, bo to święto wszystkich koniarzy. Myślę, że jeżeli ktoś trochę chociaż konie lubi, no to jego obowiązkiem jest tutaj, żeby być w tym dniu. I pozdrawiam Was wszystkich z zimnych już Rosłońc, bo tu u nas już 2 stopnie było nad ranem, teraz jest chyba ze 4, także już jesień zbliża się wielkimi krokami, ale u nas zielono i ładnie. I pozdrawiam Was i życzę cały czas wygranych w totalizatorze.